Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Bardzo Wam dziękuję za tak duży odzew, tak dużo wiadomości i komentarzy pod filmem Mogę być z Wami szczera. Chyba tak się nazywał ten vlog. To nie był poprzedni, tylko jeszcze poprzedni. Cieszę się, że trochę to z siebie wyrzuciłam i cieszę się też, że gdzieś tam moje słowa są dla Was też taką, taką otuchą i wsparciem, że wiecie, nie zawsze jest tylko kolorowo, że są te trudne momenty, są te piękne, są te trudne. Ja też się cieszę, że o tym mówię, bo gdybym o tym nie mówiła, że na przykład, nie wiem, moje dziecko nienawidzi jeździć w foteliku samochodowym, nie używa smoczka, bo nie potrafi, czy nie chce, czy nie śpi normalnie w łóżeczku, to ja bym... Pierwsze, co to kiedyś sobie myślałam, to, że ja mam po prostu takie dziecko i takie dzieci nie istnieją, bo nigdy nie słyszałam, żeby dziecko aż tak nienawidziło jeździć na przykład samochodem, czy właśnie nie miało smoczka, też się nigdy z tym wcześniej nie spotkałam. No teraz jak już wiecie, jestem mamą od paru lat, no to jednak słyszę o takich rzeczach, ale chyba dopóki nie zaczęłam o tym mówić, czy chyba najpierw na Instagramie, czy z wami o tym rozmawiać, to nie zdawałam sobie z tego sprawy, a tak to oczywiście nie cieszę się, że macie źle, ale cieszę się, wiecie, tak, jest mi łatwiej, jeśli wiem, że nie jestem sama, że, że mam podobnie, że mam podobne trudne momenty. No i tak, i też dostaję od Was bardzo dużo wiadomości, szczególnie na właśnie na Instagramie takich prywatnych, gdzie dzielicie się gdzieś tam swoimi troskami, ale też gdzie trzymacie za nas kciuki, żebyśmy sobie poradziły, więc no, jest jak jest, radzimy sobie. Jedyne, co mogę Wam powiedzieć, że noce są naprawdę lepsze. Mała się budzi tak średnio trzy razy, koło piątej ma taką przerwę godzinną, bo wtedy ją zazwyczaj boli brzuch, tak czwarta, piąta, czasem szósta rano. No ale teraz jakby wiem, co mam robić, lecę po termofor, dwa razy go przykładam, kładę ją na brzuszek, pozycja na leniwca, pobujam, pomasuję i tak dalej, i tak dalej. I wtedy zazwyczaj sobie już zasypia, także po tej godzinie. Więc cieszę się, że też wiem, co jej jest, więc brzuszek już jej, jak, wydaje mi się, że nie dolega. Po prostu jest to pieszczocha taka po prostu no nieodkładalna, która chce być ze mną. Wiecie, no nie popłakuje, nic się jej nie dzieje, no chyba że mamy nie ma bardzo blisko. Mm, tak. A ja dzisiaj mówię do Was tutaj sama w takiej dosyć ciszy i spokoju, ponieważ mój mąż ma wolne, więc ym, też e, nie wiem, czy widać tutaj, ale jest pełny makijaż, ponieważ dzisiaj chcę nagrać też inne vlogi, a nie inne filmy, a nie tylko vlogi, na pewno jeden, więc też się postanowiłam dzisiaj pomalować. Poza tym kupiłam sobie fajne kosmetyki do brwi, więc pokażę Wam właśnie, co kupiłam, bo nie miałam kompletnie czym już malować moich brwi.
A wczoraj właśnie w Rossmannie dorwałam te kosmetyki do brwi. Dzisiaj mam ten żel, tę, tą kredkę, która jest u góry w kolorze dark brown, to jest z Eveline i wzięłam też taką cieńszą kredkę również ze szczotką. Bardzo fajnie mi się tym malowało, szczególnie, że to jest taka kredka, zobaczcie, która jest o, kurde, która jest taka, o widzicie, trójkątna i szybko się tym maluje, no a mi zależy na czasie, więc naprawdę super sprawa. A na ustach mam taką pomadkę. Teraz będzie polecajka, słuchajcie, na taki mokry kaszel, właśnie taki koklusz, który ma Lili, który w ciągu dnia jej praktycznie nie męczy, chyba że się właśnie zmęczy czy biega, ale na noc, słuchajcie, trzymałam ją jak uspałam chyba dwie trzy godziny, w sensie podnosiłam ją jak kasłała, oczywiście miała głowę wysoko, ale okropnie się dusiła, ja nie wiem, ja się boję, że się udusi biedna, więc ją podnosiłam, no okropna to była noc, albo aż którejś nocy po prostu zwymiotowała od tego duszenia się. I wyczytałam na forum, znaczy zapytałam się o jakieś takie domowe sposoby naturalne, bo niby mamy od lekarza jakieś inhalacje, syrop, ale mm, mm, przyjmujemy je trzeci, czwarty dzień, nie widzę różnicy. A słuchajcie, wczoraj kupiłam smalec gęsi, nim smarujecie dziecka klatkę piersiową, plecy oraz stopy. Myślę, że mogę to polecić, to nie jest lek, więc krzywdy sobie no nie zrobicie smalcem. Wystarczy właśnie nasmarować i słuchajcie, ona ani razu nie kaszlnęła, jak zasypiała, a uwierzcie mi, że tak się dusiła, że mi się po prostu płakać chciało. No nie mogę tego przeżyć, jak moje dzieci się męczą, więc bardzo Wam polecam. Kupiłam go w sklepie mięsnym. Kupiłam też taki olejek, którym skropiłam poduszkę, po czym odwróciłam ją na drugą stronę, żeby wiadomo nie dotykała skóry. Taki specyficzny zapach, nie jest mocno przeszkadzający, też nie jest jakiś super, ale myślę, że też się przyczynił do dobrej nocy. Olejek eukaliptusowy, którego będę używała do inhalacji, do nawilżacza powietrza, który przed chwilą przyszedł, także idę Wam go pokazać. Tutaj jest ten dyfuzor, jaki, jaki zamówiłam. Przede wszystkim, bo my mieliśmy w ogóle nawilżacz powietrza, ale on nie był czasowy i on, wiecie, w pewnym momencie jak zasypiałam i nawilżał, to pokój był po prostu jak w saunie, bo po prostu się sam nie wyłączał. A tutaj zobaczcie, jest pilot, właśnie jest możliwość wlewania olejków. Tutaj jakieś olejki są, no ale zapachowe, a ja chcę takie, wiecie, lecznicze, właśnie mąż odbierze ten eukaliptusowy. Tutaj macie funkcję sleep, żeby był cichutki, nie jest wtedy podświetlony i tak dalej. Właśnie przyszedł kurier. Czekajcie, rozpalimy tutaj więcej światła. Dzisiaj jest tak ciemno i pada. O, więc e, takie słabe oświetlenie. E, I już Wam pokazuję, jak on wygląda. Sama jestem mega ciekawa, jak będzie się sprawdzał. Powiem Wam tak w ogóle, że jak nie mieliśmy dzieci, to my się śmialiśmy z tego, że niektórzy kupują nawilżacze powietrza i w ogóle takie rzeczy dla noworodków, dla niemowlaków. E, a tymczasem, proszę bardzo, ja, e, drugi nawilżacz.
Umówiłam się właśnie na masaż, postanowiłam wykorzystać to, że mąż jest w domu. Także zaraz przejadą, wstawię ziemniaki, żeby mieli obiad. Śmigam na masaż czekoladowy. <sighs> Należy mi się. Moja fryzura. Poza tym powiem Wam, że ja tutaj na masaż relaksacyjny, czekoladowy. Myślałam, że tak się mega zrelaksuję, ale powiedziałam panu, że jak poczuję, że jestem gdzieś spięta, to że zgadzam się na to, żeby oczywiście podziałał mocniej. I jak po prostu poczuł tutaj moje barki i tutaj te miejsca, czyli idealnie te odnoszenia małej na chuście, to um, zaczął mocniej działać, także muszę powiedzieć, że nieźle mnie wygniótł. Jeśli jesteście z okolic, to bardzo Wam polecam tutaj masażystów z Rivier Style z hotelu, bo tu widać, że są profesjonaliści, że się bardzo znają na tym, co robią. I też to męskie, wielkie, silne ręce uwielbiam na ciele, jeśli chodzi o masaże. I chcę Wam też powiedzieć, że od jakiegoś czasu boli mnie bardzo ręka, szczególnie tutaj i nadgarstek. No i właśnie Pan powiedział, że to jest to też prawdopodobnie od tego, że za dużo się robi ręką. Czy ja robię tak dużo? Sama nie wiem. Ale mam bardzo tutaj właśnie pospinane, strasznie mnie boli, takie zgrubienie wręcz. Masowałam, smarowałam się maścią przeciwbólową, bo myślałam, że to raczej takie, taki stan zapalny, coś przy mojej tarczycy, bo kiedyś już coś takiego czułam. Ale mówią, że da się to rozmasować, ale to już jest masaż leczniczy. Także następne co będzie masaż leczniczy i też polecił mi masaż tajski głowy. Chyba tak, bo mam też tutaj właśnie pospinane jakieś punkty, więc na pewno będę o to dbała i będę wracała. Chodziłam zawsze na masaże, w ciąży też byłam dwa razy, bo bolało mnie, bolało mnie właśnie w plecy, ja mam strasznie słabe te plecy. E, znaczy dużo noszę. Nie da się oszukać, że dużo noszę.
E, dużo dźwigam <laughs> cały czas. No więc to też dlatego, e, ale wracam, wracam. Cieszę się, że znalazłam ten moment. Mała akurat idealnie została nakarmiona i wyleciałam. A teraz robię jeszcze jedną rzecz dla siebie, bo zamówiłam sobie książkę autobiografię Britney Spears, która właśnie ma premierę chyba dzisiaj. I jest już do odebrania. Wczoraj ją zamówiłam, także jedziemy odebrać. Jeszcze Wam powiem, że to jest faktycznie taka zmiana, że ja się ten masaż wyrwałam, bo jak była Lili, fakt, tylko ja ją mogłam uspać, to też inaczej, mąż weźmie w chustę i ją uśpi, ale też jakoś, wiecie, mleko mam zostawione, mam w zamrażarce jeszcze moje, więc jestem taka bardziej wyluzowana pod tym względem, że widzę, że jest okazja, lecę, nie patrzę, choćby się waliło i tak dalej, to nie zapominam o sobie, a trochę jak byłam z Lili, z małą w domu, to trochę o sobie zapominałam, a teraz właśnie chcę wrócić niedługo już na paznokcie, jak będę miała komu mało zostawiać i jakoś tak, wiecie, pamiętać o sobie, o tym, co ja lubię, robić coś dla siebie, to jest też mega ważne, żeby być właśnie szczęśliwą, także śmigamy po tą książkę, już się przebieram i lecę. Wy też o, o sobie nie zapominajcie, naprawdę, nawet taki prysznic, wiecie, jakieś e, nowe kosmetyki do brwi, które sobie wczoraj kupiłam, już sprawiają, że nie myślę tylko o tym, kiedy nosić, co na obiad, co zrobić, kiedy drzemka, karmienie, dy, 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 dy. No bo jak wiecie, dużo tego jest. Byłam kiedyś ogromną fanką Britney Spears właśnie, zresztą do dzisiaj znam wszystkie jej piosenki na pamięć. I nie wiem, czy wiecie, ale jakiś czas temu Britney opowiedziała troszkę o swoim życiu na swoim Instagramie i o tym, że przez trzynaście lat była przez, przed, e, miała e, na sobie kuratelę swojego taty, e, która no nie była zbyt pozytywna, opowiadała tam o lekach, jakie kazali jej brać, występować w Vegas na siłę, kiedy była chora, e, kiedy była zmęczona i tak dalej. To jest autobiografia, którą napisała sama, dlatego też byłam bardzo e, tego ciekawa. Tym bardziej, że jej posty na Instagramie są dosyć dziwne. Mm, a tutaj jestem ciekawa, jakim to będzie też e, językiem e, napisane. O, zobaczcie, tutaj jest coś o tym, jak zgoliła e, włosy. O, <laughs> sorry, już się zaczytałam. Także jestem bardzo ciekawa po prostu e, jej życia, jak to wszystko się potoczyło. E, I jak widzieliście, kupiłam też sobie buty. Mm, już nie pamiętam, kiedy kupiłam sobie nowe buty. Tu mam jeszcze książeczki dla Lili koleżanek na Mikołaja. Taka nowa seria wyszła w Empiku. Tutaj macie zwierzątka, które się nakleja w konkretne miejsca, więc tutaj dla Lili oczywiście też i dla jej koleżanki, i dla kolegi właśnie na Mikołajki. A buty, jakie kupiłam, wyglądają tak, takie jak widzicie, botki zamszowe, ale ja mam impregnat w domu i bardzo takie chciałam, one już są ocieplane, więc pozostaje mi tylko na zimę kupić kurtkę, bo tego też nie mam, ale bardzo się cieszę, dwieście dziewiętnaście złotych kosztowały jak coś. Proszę bardzo, Lilusia robi jabłuszka zapiekane pod kruszonką. Jabłuszka i będziemy mieli przekąskę, tak? O, Malusia jeszcze Tutaj sobie śpi, czy dopiero zasnęła. A ja ukroję jabłuszka. A lubisz Ilusia piec?
Lubię.
Mhm. Takie lubisz, żeby gniatać, nie?
I pani mówiła październik.
Październik jest, no. Taki miesiąc teraz, tak?
Tak idzie październik.
Październik jest teraz.
A tu idzie październik.
No to jest taki miesiąc, wiesz? Teraz jest jesień. I właśnie jest to miesiąc październik.
Październik.
I to oznacza, że jest jesień. I niedługo przyjdzie zima i będą twoje urodziny.
Urodziny.
Dobra. Nałożysz tutaj?
Ej.
Na, posyp tutaj. Tego, co zrobiłaś. No tak, nie tak dużo, tak troszkę. O, no. I tu, i tu, i do każdej, tak? Aha. Moja babcia kiedyś robiła zawsze taki, no, szarlotkę, jabłecznik, ale to też mi się z nią kojarzy. No, tu. Mam do Lego.
Mam tutaj
Czekaj, czekaj. Nowe zabawki. Co to jest? I tak.
huśtawka.
Tak. Nowe mam jeszcze. Takie coś.
Kaparta.
No. Jeszcze.
Co jeszcze?
Tak. Kic, kic. Mam.
Drabina.
No, takie schodki. Ty, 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 ty. Można wchodzić na górę.
A ja te zabaweczki właśnie, co rozpakowywałyśmy, e, rozpakowałyśmy, znalazłam na AliExpress za kilka złotych każda była. Mm, I naprawdę fajnie się sprawdzają, idealnie pasują właśnie do tego Lego Duplo, które mamy.
Mama podlapia.
Więc fajne tak, więc fajne takie dodatki.
Tu.